Dzień dobry. Na zaproszenie naukowo kropka p l kontynuujemy krótkie opowieści o ssakach. Ja nazywam się Joanna Stojak i dziś, zgodnie z obietnicą, kontynuujemy opowieści o ssakach naczelnych, ale tym razem zajmę się nadrodziną człekokształtnych. Do człekokształtnych zaliczają się gibonowate i człowiekowate. Dlatego zacznę od przedstawienia yy, tych pierwszych i tutaj przedstawicielem jest gibon. Gibony, tak jak ludzie, nie posiadają ogona, a ich przednie kończyny są dłuższe niż tylne. I największym z gibonów jest siamang, którego ciało porośnięte jest czarną sierścią, ale brwi ma rude. I ma on także charakterystyczną grzywkę i posiada też taki specjalny worek krtaniowy, który działa jak rezonator, przez co wzmacnia wydawane dźwięki. Gibon bardzo lubi owoce, szczególnie fikusów, i zrywa je pełnymi garściami, to znaczy i rękami, i nogami. I najmniejszym przedstawicielem małp człekokształtnych jest lar, czyli gibon białoręki. Ten gibon ma gęste, kudłate i wiecznie nieuczesane futro, a na dłoniach, stopach i wokół twarzy jest ono białe. I lar żyje na drzewach i porusza się w taki bardzo charakterystyczny sposób. Jego ciało zwisa na przednich kończynach i gibon następnie kolejno je przekłada i przesuwa się takim ruchem wahadłowym. Potrafi też przeskoczyć z gałęzi na gałąź na odległość nawet dziewięciu metrów. A jeśli zejdzie na ziemię, to chodzi wtedy na dwóch nogach, tylko że jego ręce są dodatkowo jeszcze wysoko uniesione nad głową. Gibon białoręki ma najdłuższe tylne kończyny wśród naczelnych, tylko my, ludzie, mamy je dłuższe. Z kolei gibon białopoliczkowy ma taki charakterystyczny czub. I ten czub pozwala odróżnić samce i samice. Bo samce są czarne, mają białe policzki i właśnie taki wyraźny czub, natomiast samice są żółto-kremowe, a ich czub jest czarny. No to przejdźmy do człowiekowatych i zacznę tutaj od goryla. Goryl jest bardzo dużym zwierzęciem, żyje w grupach rodzinnych i zamieszkuje niedostępne lasy tropikalne. Wśród goryli panuje hierarchia. W stadzie rządzi dominujący samiec, natomiast młodsze samce czuwają nad bezpieczeństwem całej grupy. I najrzadszym gorylem na świecie jest goryl górski. Jego populacja liczy osiemset osobników i te goryle Żyją na wysokości nawet ponad tysiąc osiemset metrów nad poziomem morza, zatem tam, gdzie żyją, klimat jest chłodniejszy i ich sierść jest najdłuższa i najciemniejsza wśród wszystkich podgatunków. Na dłoniach, stopach, klatce piersiowej i twarzy tej sierści nie mają. Goryle górskie budują gniazda z liści i z gałęzi, a szefem jest dominujący samiec srebrzystogrzbiety. I goryle poruszają się albo na dwóch, albo na czterech kończynach, podpierając się kłykciami. Dla goryli górskich bycie biologicznym ojcem nie ma żadnego znaczenia. Hierarchia jest dużo ważniejsza niż więzy krwi i dlatego wszystkie młode należą do samca dominującego. Drugą największą małpą po gorylu i największym ssakiem nadrzewnym jest orangutan. Orangutan, ta nazwa wywodzi się z języka malajskiego i oznacza człowieka z lasu albo dzikiego człowieka. Na Sumatrze występuje orangutan sumatrzański, który ma bardzo długie ręce, rozpiętość jego ramion to nawet dwa metry. Natomiast na Sumatrze i na Borneo żyje większy orangutan borneański, który każdego dnia buduje sobie na noc wysoko, wysoko platformę z gałęzi, a gdy pada deszcz, to jeszcze dodatkowo okrywa się dużymi liśćmi. Orangutany są bardzo mądre i są bardzo podobne do nas. Gdy są wściekłe, wyrzucają emocje na zewnątrz. Na przykład specjalnie z rozpędu skaczą na pień martwego drzewa, aby złamać je swoim ciężarem. Naukowcy, którzy pracują z orangutanami, wspominają, że gdy zwierzę się złości, to potrafi wydać skierowany w stronę człowieka taki niezadowolony ryk, a nawet potrafią grozić człowiekowi taką potrząsaną, trzymaną w dłoni gałęzią. Wiele orangutanów swoimi zdolnościami poznawczymi dorównuje ludzkim dziesięciolatkom. Orangutany czują żal po stracie bliskich, mają wyrzuty sumienia, rozumieją ludzką mowę, planują dni i wiedzą, czym jest przyszłość. Pamiętam, jak pierwszy raz zobaczyłam nagrany na Borneo film, na którym orangutan walczy z buldożerem. Z przerażeniem oglądałam tę smutną, z góry przegraną walkę naszego krewniaka z tą potworną maszyną, która przecież niszczyła jego dom. Orangutan na tym filmie jest zdezorientowany, ale nie cofa się, nawet jeśli miałby stracić życie. Orangutany są zagrożone wyginięciem głównie z powodu niszczenia środowisk, w których żyją, a środowiska te są niszczone dla pozyskania oleju palmowego.
Najlepiej poznaną małpą człekokształtną jest szympans, który występuje naturalnie w środkowej Afryce. Szympansy są z nami najbliżej spokrewnione, dzielimy z nimi aż dziewięćdziesiąt osiem i pół procent genomu. Szympansy używają wielu narzędzi, żadne inne zwierzę na świecie nie może się z nimi równać. Potrafią zbudować trzydzieści różnych rodzajów narzędzi, a proces ich wytwarzania i stosowania jest przekazywany z pokolenia na pokolenie. Szympansy używają kijów i kamieni. Używają ich jako broni, ale też na przykład do rozbijania orzechów. Czyszczą sobie uszy ptasimi piórami, czyszczą sobie zęby gałązkami. Do krwawiącej rany przykładają mech, a liście służą im też jako papier toaletowy. Szympansy zwykle śpią na boku z podwiniętymi nogami, ale dużo czasu spędzają na zabawie i wzajemnym iskaniu, które jest bardzo ważne dla szympansów i pozwala na budowanie silnych więzi społecznych. Nie powinno dziwić zatem, że szympansy sprawnie komunikują się ze sobą, potrafią wydać z siebie trzydzieści dwa różne dźwięki. W komunikacji używają też mimiki twarzy, pozycji ciała i gestykulacji. Okazuje się też, że są w stanie nauczyć się krótkich zdań w języku migowym, a w niektórych ćwiczeniach poznawczych są nawet lepsi niż ludzie. Na przykład na Uniwersytecie w Kyoto przeprowadzano testy, których użytkownicy musieli szybko stuknąć w odpowiedniej kolejności pojawiające się na ekranie numery od jeden do dziewięciu. I okazywało się, że szympansy znacznie przewyższały studentów w tym ćwiczeniu. Szympansy dodatkowo potrafią też tak jak my chichotać, śmiać się, a nawet tańczyć w rytm muzyki. Rozpoznają się w lustrze. A w naturalnym środowisku bardzo dokładnie patrolują swoje terytoria i prowadzą regularne wojny z rywalizującymi grupami. Wojny na śmierć i życie. Bardzo to ludzkie, prawda? Dziękuję Państwu za dziś i zapraszam na kolejne opowieści o ssakach.